Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na denko. Denko właściwie wrześniowe, aczkolwiek myślę, że jest to denko tak nie tylko wrześniowe, ale i sierpniowe, bo od połowy sierpnia zbierałam te puste opakowania do końca września. Trochę się tego uzbierało, więc chętnie Wam to pokażę, te opakowania puste, ocenię te produkty, jak mi się z nich korzystało, po to, żeby móc już te rzeczy wyrzucić. Więc odstawiam na bok pudełko i będę brała wszystko po kolei i będę Wam pokazywać. Zaczniemy od, tak będę po kolei brała, nawet nie będę segregować. A zaczniemy od takiego ogromnego opakowania Love Nature, kremu do ciała. To bardzo duże opakowanie, ja kilka miesięcy zużywałam to opakowanie, 750 ml, więc tak jakby trzy opakowania standardowe po 250 ml z masłem takim kakaowym, z kokosem. Naprawdę rzecz świetna i bardzo dobrze się rozprowadzał, bardzo dobrze nawilżał skórę, szczególnie w wakacje, bo ja opaliłam się, więc potrzebowałam, żeby tę skórę natłuścić, nawilżyć i on był świetny, bardzo dobrze odżywia moją skórę. Jestem mu za to bardzo, bardzo wdzięczna i powiem Wam, że chętnie zamówię po raz kolejny ten produkt. I on w tym najnowszym katalogu, ja go sobie nawet zaznaczyłam, że jest. I właśnie tak się zastanawiam, czy go sobie nie zamówić. W całkiem dobrej cenie, rozmiar XXL z naturalnym, organicznym masłem kakaowym i olejem kokosowym. 49,99. To jest cena standardowa, cena dla klienta, czyli tak mniej więcej dla klubowicza wychodzi około 30 partnera biznesowego wychodzi, że gdzieś około 30, może 9, 38 z kawałkiem, 38 z kawałkiem złotych. I obok, zobaczcie, jest energetyzujący balsam z Love Nature z organiczną miętą i maliną, 500 ml i niewielka różnica cenowa, bo 44,99, czyli nawet w tym katalogu ta cena jest całkiem dobra. Od razu jak mam otwarty przy najlepszych zakupach kosmetycznych i to jest minus 40%, ograniczona ilość produktów, czyli taka wyprzedaż, to też polecam, bo teraz używam energetyzujący krem do rąk Love Nature z cytryną.
Z upcyklingu i z organiczną marchwią i imbirem. 9,99. Krem naprawdę rewelacyjny, polecam go Wam. Dalej co? Czyli tak, to mam zużyte. I z balsamów to chyba wszystko. Od razu Wam pokażę męskie żele pod prysznic i jednocześnie szampony. Mam dwa takie, które już pokazywałam Wam niejednokrotnie. Tego już na pewno nie ma, jest nowe opakowanie w tym nowym katalogu. To było ostatnio, widziałam w tym katalogu poprzednim. I teraz jest już zupełnie nowe, są zupełnie nowe opakowania. Jak znajdę, to Wam pokażę. Tak, czyli pojawiają się takie opakowania, troszeczkę zmienione, ale to będzie tak samo Sub-Zero, czyli ta orzeźwiająca świeżość każdego dnia. Nawilżenie skóry, testowane dermatologicznie. I to jest tak, poczuj orzeźwiający przypływ energii dzięki Not for Men Sub-Zero. Fantastyczne efekty działania, rewelacyjne nawilżenie plus efekt lodowatej świeżości. Zadbaj o swoją skórę, włosy, stosując pielęgnację, która sprawi, że poczujesz się jak młody Bóg. No i mój mąż akurat lubi te kosmetyki, więc mu kupuję. Zużył dwa opakowania. Dalej, no i syn mój też jednocześnie korzystał z tego. To jak już jesteśmy przy tych żelach, to tutaj patrzę, że jeszcze taka końcóweczka jest. To moja córka używała. Mówiła, że bardzo fajny, chociaż jej ten jednak cytrynowy jest ulubiony, ale ten też jej się całkiem spodobał. I mówi, że całkiem dobry, ale cytrynowy lepszy, więc jak ma do wyboru, to woli cytrynowy. Szampon do włosów. I jeżeli jesteśmy przy tych kosmetykach, to mam jeszcze, no moje dzieci wracają co jakiś czas do Head and Shoulders. Lubią ten szampon. Ja akurat za nim nie przepadam. Raczej wysusza włosy i zmienia kolor, jak są włosy farbowane. On chyba nawet nie jest polecany do włosów farbowanych, ale dzieci lubią, więc co jakiś czas im kupuję. To zużyły i przy szamponach tak patrzę, że chyba jeszcze mam, no to nie wiem, to jest szampon, to chyba jest, tak patrzę, co ja tu mam, krem pod prysznic. O ten, ja uwielbiam te kremy Love Nature, ten też jest bardzo, bardzo fajny. Ten akurat używała moja córka i też bardzo, bardzo go chwali. Pięknie pachnie, odżywia skórę, nie wysusza skóry, też właśnie z organicznym masłem kakaowym i olejem kakaowym i kokosowym. To jest chyba taka seria, to można by było w parę połączyć. Żel i krem.
I też bardzo dobrze się zużywało. I mam jeszcze dwa dezodoranty. To zużył mój mąż. On dużo tych dezodorantów stosuje, ma skłonność do pocenia się, antyperspiranty te chyba mu najlepiej się sprawdzają. I mówi, że na lepsze nie trafił i jakoś woli te niż te z drogerii. Ja to już chyba któryś raz z kolei mówię, ale tak jest. Mówię jak jest po prostu. Co jeszcze mam? Po kolei biorę. Mam dwa mydełka. Ja lubię te mydełka. To w postaci takiej, no, takiej dyni to chyba było, coś takiego. Bardzo, bardzo, mandarynki, przepraszam, to raczej mandarynka, nie dynia. Tu w kształcie takiego serduszka. Fajnie mi się z tego korzystało i polecam bardzo serdecznie. A, jeszcze jeśli jesteśmy przy szamponach, to oczywiście mój ulubiony, to jest mój ulubiony szampon z kolei. Mojej córki ten cytrynowy, natomiast mój ulubiony szampon to jest Milk Honey. Ja lepszego nie znalazłam. I nie tylko w Oriflame. Ja bardzo, bardzo go lubię, bardzo. Chyba nawet już tak się zastanawiałam, czy jakiś bardziej do mnie trafia, do moich włosów. Ja dosyć cienkie mam te włosy i chyba ten jest moim ulubionym. Ten Milk Honey szampon i odżywka. Odżywki jeszcze troszeczkę mam, więc nie wrzucałam tutaj. I on chyba nawet w tym katalogu, ja gdzieś go widziałam, tylko cenowo on dosyć drogi chyba był. Ja w zapasie jeszcze jedno opakowanie mam, także się nie interesowałam tym za bardzo, ale nie wiem, w którymś katalogu, nie wiem czy w tym, ale 24 zł, więc tak sobie, dosyć drogo. Ale jeszcze moim ulubionym szamponem jest Eleo. 25,99 w tym katalogu. I od razu, jak jesteśmy przy tym, to przygotowałam sobie tę stronę 103, bo tutaj jest aromatyczno-paprociowy zapach Mr. Giordani Grapefruit Geranium Accord Vetiver Top. Woda w tym katalogu 69,99, ale to nie w tym, który już był, czyli w katalogu 13. I chcę Wam pokazać, że mój syn zużył to opakowanie. Całkiem fajne. To jest to ładny zapach. Taki dosyć trwały. No, ładny. Ładny i on, tak mówię, że nawet mu się podobał ten zapach. Mój mąż kiedyś ten zapach Mr. Giordani miał, ale to chyba tak bardziej dla młodszego chłopaka. Tak mi się wydaje. No, mój syn korzystał i mówił, że nawet ładne. Więc to on to zużywał, a moja córka zużywała zapach Eclat Blanc.
To jest jej ulubiony zapach, bo pytałam jej o opinię, jeśli chodzi o ten zapach, o tę wodę toaletową. Bo to jest taka edycja limitowana, stworzona wokół zimowej róży, takim musującym, odświeżającym akordem jeszcze wzbogacona woda, piżmo też i jest to taki zapach orientalno-kwiatowy, radosny. No jak Eclat to wiadomo, Paryż, szyk, elegancja i to jest jej ulubiony zapach i ona właśnie mówiła, czy ja jeszcze mam zapas. No nie zdradziłam się, pewnie nie zdradziłam się jej, że specjalnie zapas zrobiłam. Gdzieś powinna mieć jeszcze jedną buteleczkę, trzymam dla niej na prezent, z jakiej okazji jej podaruję, bo to jest naprawdę jej zapach wśród tych zapachów Oriflame numer 1, więc jeszcze dla niej ten zapach trzymam. I co jeszcze ja tutaj mam? Z zapachów to chyba wszystko. Dentolux, więc to chyba z Biedronki taki płyn do płukania jamy ustnej z alkoholem. Wzmacnia, chroni zęby oraz dziąsła. Fluorek sodu chroni skutecznie przed próchnicą. Długo to zużywaliśmy, ale powiem Wam szczerze, że w niektórych sytuacjach, szczególnie jak się zjadło jakiś czosnek czy coś, no to to fajnie się sprawdzało. Ja też lubiłam to wieczorem popłukać jamę ustną, bo czasami taki jakiś posmak po zjedzeniu czegoś był i chyba wrócę do tego, bo to z tych płynów niedrogi jest ten płyn i całkiem dobrze się sprawdzał z tej Dentolux. I tu to firma, tak patrzę, kto to wyprodukował, czy tutaj mam. Jakoś nie widzę tego. Niemcy. A to może to chyba jednak nie było, słuchajcie, z Biedronki, tylko chyba z Lidla, coś mi się wydaje. A przy włosach to mój ulubiony, który już nieraz pokazywałam, ta maska do włosów. Co jakiś czas lubię z niej skorzystać, nawet jak nie na wyjeździe. To jak takie mam przesuszone włosy, to czasami lubię na noc zostawiać nawet, ale czasami skóra mi swędzi, jak całą noc trzymam. To jednak trzeba tak za 2-3 godziny i dość. I fajne są te maski do włosów. Oprócz tego mam jeszcze taki, to się nazywało, słuchajcie, jakiś taki podkład, taka baza pod makijaż. To już nawet było chyba po terminie ważności, ale ja zużyłam całe, nic się nie działo, fajnie mi nawilżało skórę, więc zużyłam, ale tego już nie ma w katalogach. W sumie to chyba nawet szkoda, bo było niedrogie, całkiem fajne. Mam jeszcze, jak przy zębach jesteśmy, to moja ulubiona pasta do zębów.
Z takimi naturalnymi ziołowymi olejkami. Bardzo ją lubię. I słuchajcie, jeszcze ja zużyłam taką Love Potion Blossom, taką mgiełkę do ciała zapachową. I ona chyba nawet była w tym katalogu, w katalogu wcześniejszym, czyli w katalogu 13. Chyba ten zapach nawet był i to dosyć drogo, bo ja pamiętam, że te mgiełki taniej kupowałam, a tutaj w katalogu nawet chyba była darmowa dostawa przy zakupie tej mgiełki, chociaż potem i tak dostawa była darmowa i bardzo dobrze. Przy zakupie produktów za około 200 zł. Jak znajdę tą mgiełkę, to Wam pokażę w tym katalogu. Tylko nie wiem, czy mi się uda znaleźć. Jest. O, to jest właśnie ta mgiełka. Zamknij oczy, poddaj się namiętnemu, delikatnemu, zmysłowemu pocałunkowi. Powinno być, a nie pocałunku. Błąd językowy. Otul ciało miękkim, uzależniającym woalem aromatów, które obudzą Twoje pożądanie. I tutaj mamy dojrzałą figę, liliak, aksamitną wanilię. Bardzo trwały zapach, jak na mgiełkę, rewelacyjny. Naprawdę ja bardzo polubiłam tę mgiełkę i polecam Wam. I mam już puste opakowanie. Oprócz tego mam jeszcze, też bardzo polecam, ale tego już chyba nie ma w katalogach, krem do rąk. Bardzo fajnie mi się sprawdza, Botanicals. Ja na noc sobie taką dosyć grubą warstwę tego kremu kładłam i bardzo, bardzo to lubiłam. W ogóle te Botanicals to z tej serii to są bardzo dobre produkty. Taki Love Nature z pomarańczą organiczną i z brzoskwinią żel do mycia twarzy też polecam, też bardzo dobrze mi się z niego korzystało, tylko 125 ml, więc dosyć szybko zużyłam. O, jeszcze jeden mam dwie te maski, tyle przez półtora miesiąca zużyłam tych masek. I jeszcze krem do rąk, taki, których nie ma, w takiej małej tubce do torebki wrzucałam, bardzo, bardzo fajny. I krem do twarzy na dzień z ochroną 50. I takie mieszane uczucia, jak latem to słońce było duże, to dobrze mi się ten krem sprawdzał, ale on jednak trochę tak, jak to powiedzieć, powodował, że ta cera twarz błyszczała trochę za bardzo, więc niby dobry, ale trzeba było uważać, nie przedobrzyć z nim, bo jak za dużo go się nakładało, to jednak No ta twarz błyszczała. I oczywiście trzeba było wtedy matowić. Ja gdzieś go widziałam, chyba w tym katalogu nawet. Tak jakoś mi chodzi po głowie, że ja go widziałam. Teraz tak przeglądam. Nie wiem, czy on nie był w cenie 35 zł, coś takiego mi chodzi po głowie. Ale nie przygotowałam tego. I nie wiem, czy go znajdę. Chyba jednak się nie uda mi go znaleźć, ale w każdym razie on jeszcze jest dostępny, się udało. O, to jest właśnie ten krem w tym katalogu. Pielęgnuje, nawilża skórę przez cały dzień, pomaga chronić skórę przed stresem oksydacyjnym, lekka, szybko wchłaniająca się formuła, ale mówię, że nie za dużo. Nie można go za dużo nałożyć. I od razu otworzyło mi się ten Skin Relief, czyli do cery takiej z jakimiś, takiej wrażliwej. Regeneruje koni, odmładza wrażliwą, reaktywną cerę, poprawia kondycję skóry, jednocześnie zapobiega dyskomfortowi cery, odmładza, redukuje zmarszczki, zwiększa jędrność, elastyczność skóry, bo ja mam z tej serii właśnie serum, bardzo fajne. Polecam, tylko szybko mi się skończyło, nawet 30 ml, więc szybko. I jeszcze coś tu jeszcze miałam z tej serii. Chyba już tutaj puste opakowanie, ale to chyba był... A nie, to jest właśnie do tego, przepraszam, to jest to serum właśnie. To serum zużyłam, bo myślałam, że jeszcze krem pod oczy, ale to chyba wcześniej już Wam pokazywałam w denku. Tutaj mam... A to serum takie chyba do szyi, tak? Co to jest? Serum do szyi i dekoltu. No tak, to ja teraz jeszcze mam końcóweczkę, to już tylko pudełeczko mi tutaj się wrzuciło. Bardzo fajne serum i te serum chyba, nie wiem, w jakimś innym już opakowaniu może się pojawiło. W każdym razie jak zużyję do końca, to Wam pokażę, ale tu pokazuję pudełko, że dobrze mi się z niego korzysta. Oczywiście tenderkerek, to chyba córka zużyła i puste opakowanie przywiozła mi chyba nawet, żebym pokazała i ona bardzo lubi te tenderkerki wszystkie. A i tu jeszcze przywiozła mi chyba ona, nie, to młodsza córka, bo te dwa tusze i z jednego i z drugiego była zadowolona. Eveline to mówi, że jej też jeden, to jej ulubiony chyba, a ten też całkiem dobry, też go chwaliła. Te tusze może Wam pokażę, szczoteczki. Tutaj ja też lubię takie, wiecie, też lubię te tradycyjne szczotki właśnie. Takie u mnie się też najlepiej sprawdzają, czarne. No właśnie chwaliła sobie ten tusz i ten też mówił, że bardzo fajny. A to taki tani, on jakoś tak, nie wiem, czy około 10 zł nie kosztował i myślałam, że ona nie będzie z niego zadowolona, ona bardzo go chwaliła. W przeciwieństwie do tych droższych, mówi, że ten jej się bardzo spodobał.
Oprócz tego mam multiwitaminy, to ja zużywałam, bo mąż nie chciał. W pewnym momencie przerwał, nie pilnował tego, więc ja zużyłam. I Duologi na zniszczone końcówki, tak w formie galaretki, bardzo też dobra rzecz. Odżywiające, rozdwajające się końcówki. W takiej postaci takiej galaretki mam następne opakowanie, to znaczy, że się sprawdza. I takie stare opakowanie jeszcze, ochrona przed wysoką temperaturą włosów i to akurat mi za bardzo się nie sprawdziło, nie polecam, ale tego już nie ma, są jakieś inne teraz kosmetyki, więc tylko pokazuję, że zużyłam, że miałam, potem mi dosyć długo stało, bo mi to jakoś tak nie bardzo chyba działało, ale już zużyłam, chyba przelałam do jakiegoś innego opakowania, żeby zużyć. No i tyle, co Wam przygotowałam. Dajcie znać, czy podobało się Wam takie denko, czy nagrywać takie filmy, czy lubicie i co u Was się z tych kosmetyków, które pokazałam, czy coś się u Was sprawdza, czy znacie te kosmetyki. No i oczywiście do następnego razu. Cześć!